Siemanko, witam Was serdecznie. Dzisiaj jest ze mną Luaj, mój piękny synek. No i razem zaczynamy nową serię.
Zapraszamy Was serdecznie do nowej serii na tym kanale Rodzice w Holandii, w której pokażemy, jak to wszystko wygląda, posiadanie dzieci właśnie z perspektywy rodzica. No, my jesteśmy od niedawna dopiero rodzicami, dlatego pokażemy Wam krok po kroku, postaram się Wam wszystko wytłumaczyć. A jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do subskrypcji tego kanału i możecie też zaznaczyć sobie dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi odcinkami. My właśnie z Luajem jesteśmy na myjni, umyjemy autko i zaraz przechodzimy do tematu naszego odcinka. Waszej partnerce spóźnia się okres lub w najgorszym przypadku jesteś sama, no i spóźnia ci się okres. Poszłaś do Etosa, Kruidvata czy apteki, kupiłaś sobie test ciążowy, wyszło, że jesteś w ciąży, jest pozytywny. I co dalej? Jaki jest następny krok? Szukamy sobie verloskundige, czyli położnej. Możemy jej szukać na internecie, możemy popytać się znajomych, ale bardzo ważne jest, żeby przeczytać opinię na temat danej położnej, ponieważ dzieją się czasami różne dziwne rzeczy. Warto też pomyśleć, żeby verloskundige było blisko naszego domu. Jeżeli wasza partnerka ma prawo jazdy i samochód, nie jest to tak bardzo ważne, no ale jeżeli wy będziecie musieli dbać o to, żeby ją zawozić na każde wizyty, może się tak zdarzyć, że któregoś razu wam się nie uda być i będzie musiała iść sama. Dlatego wtedy warto, żeby było blisko domu. My wybraliśmy sobie położną, która miała bardzo dobre opinie, nasi znajomi też bardzo dobrze ją oceniali, no i do tego było blisko domu. Ja na szczęście byłem na każdej wizycie z moją żonką, jedynie na tej wizycie, w której dowiadywaliśmy się o płci, była z nią jej najlepsza przyjaciółka, ponieważ oni organizowali nasze gender party, gender reveal party, dlatego tylko na tej jednej wizycie mnie nie było, no i to też było oczywiście zamierzone. Jeszcze raz powtarzam, że bardzo ważne jest, żeby przeczytać opinię na temat położnej lub żeby była ona polecona od waszych znajomych. Parę dni temu mój znajomy opowiedział mi o historii, gdzie jego znajomi z kolei byli już w 9. miesiącu ciąży. Nagle dziewczyna dostała jakiś bólów brzucha, zadzwoniła do położnej, a położna powiedziała, że to jest normalne, że to trzeba przeczekać. No i niestety parę dni później dziewczyna urodziła martwe dziecko. Słyszałem też o polskich położnych, które szczyciły się tym, że są one jedyne w okolicy polskie i w ogóle, i w ogóle, ale były mega nieprzyjemne i no ciężko byłoby przez taki proces przechodzić z osobą, która by cię irytowała, w szczególności gdzie kobieta w ciąży musi się jak najmniej stresować. A jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, zapraszam do sekcji komentarzy. Będę starał się w kolejnych odcinkach na nie odpowiadać. My wybraliśmy sobie położne blisko domu, tak jak już wspominałem.
No i muszę podkreślić, że wszystkie panie, które się nami zajmowały, były mega miłe, były naprawdę wspaniałe, za co im mega dziękuję. No i tutaj też muszę dodać, że po tym 9-miesięcznym prawie kontakcie z nimi możecie też poprosić o to, żeby jedna z pań położnych była przy was podczas porodu. I to też jest jakieś wsparcie, na pewno czuje się człowiek bardziej komfortowo, także no mega fajna sprawa. W tej serii też przedstawię troszkę, jak to wygląda ze strony mamy, no i jak to wygląda ze strony taty, ponieważ jakby nie było, są to dwie różne perspektywy. Okej, a więc podsumowując to wszystko, jeżeli spóźnia nam się okres i bla bla bla, wiemy, że jesteśmy w ciąży, kupiliśmy sobie test ciążowy, no i pierwsze co robimy, to zapisujemy się do Verloskundige. Tak się to pisze. No i szukamy takiego, żeby był dobry. To nie jest tak powiedziane, że jeżeli już w jednym się zapiszecie, to będziecie musieli być tam już na zawsze. Bardzo ważne jest to, żebyście byli psychicznie komfortowo się czuli, ponieważ no, trzeba jak najmniej się stresować podczas ciąży, zarówno matka, jak i ojciec powinni mieć jak najmniej stresu. No i od tej pory oni przejmują pałeczkę, że tak powiem, oni będą wam ustalać kolejne wizyty, będą robić wam kontrolę, wszystkie echa, będą się wami zajmować, to oni będą do ostatniej chwili się wami opiekować, jeżeli chodzi o ostatnia chwila, tutaj mam na myśli poród. No i później po porodzie też będziecie mieli z nimi kontakt, także to już będzie w następnych odcinkach. W następnym odcinku skupimy się na ubezpieczeniu, ponieważ ubezpieczenie to też jest bardzo ważna rzecz. Warto jest zaplanować sobie ciążę i ubezpieczyć się, jeżeli wiemy, że mamy gdzieś w planach dzidziusia, to warto sobie dobre ubezpieczenie wziąć, które pokryje wszystkie koszta. No ale na ten temat już porozmawiamy w następnym odcinku. Dziękuję Wam za dzisiaj, mam nadzieję, że pomogłem troszkę i w następnych odcinkach będziemy coraz więcej tłumaczyć. Zapraszam do komentarzy, jeżeli Wam się podoba taki content. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i zaznaczyć dzwoneczka, żeby być na bieżąco z materiałami. A ja się z Wami żegnam i do następnego odcinka. Elo!